Dzień dobry. Na wczorajszej lekcji online poznaliśmy niezwykłą osobę, bardzo młodą kobietę, która zdobyła Nagrodę Pokojową, Nagrodę Nobla. I dzisiaj będziemy kontynuować tę lekcję. Zapiszcie sobie zatem, porozmawiajmy o najmłodszej laureatce pokojowej Nagrody Nobla. Zapiszcie sobie w zeszytach przedmiotowych właśnie ten temat. I wczoraj, kiedy trochę Wam opowiadałam o życiorysie, trochę czytaliśmy jej bloga, tak? To, to wiemy, że nazywała się, nazywa się dalej Malala Yousafzai i pochodzi z Pakistanu. Dzisiaj na stronie dwieście dziewięćdziesiątej drugiej mamy, która to Malala, tak, taki tekst pani Renaty Piątkowskiej i będziemy sobie czytać ten fragment, a potem odpowiemy na pytania do tekstu. Posłuchajcie. Najpierw nota biograficzna. O tym mieliśmy trochę wczoraj. Malala Yousafzai urodziła się dwunastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Mingorze, największym mieście Doliny Swat. Na mapie dolinę tę znajdziemy na północnym zachodzie Pakistanu. I ja postaram się wkleić Wam mapkę, gdzie Polska, a gdzie Pakistan leży. Niedaleko granicy z Afganistanem. Ojciec Malali, Ziauddin Yousafzai, poeta, nauczyciel i jednocześnie założyciel sieci prywatnych szkół, utwierdzał córkę w przekonaniu, że tylko wykształcenie zapewni jej wolność i niezależność. W dwa tysiące ósmym roku pakistańscy talibowie wprowadzili zakaz edukacji dziewcząt. Zamknęli i zniszczyli setki szkół, głosząc, że wykształcenie dziewczynek narusza tradycyjny muzułmański porządek społeczny. Wtedy jedenastoletnia Malala pod pseudonimem Gul Makai zaczęła opisywać na blogu życie w Dolinie Swat pod rządami talibów. Śmiało opowiadała się za prawem dziewcząt do nauki, wolności i decydowania o własnym losie. Stopniowo traciła swoją anonimowość. Przemawiała publicznie, stawała przed kamerami i udzielała wywiadów. Piętnowała talibów, ale też krytykowała pakistańskich polityków. Zrozumiała, że jej głos jest ważny, więc nie bacząc na ostrzeżenia i pogróżki, występowała w obronie praw dzieci. Coraz bardziej irytowała talibów, aż wreszcie dziewiątego października stała się celem ich ataku. W drodze powrotnej ze szkoły została postrzelona w głowę.
No tak naprawdę wtargnęli oni, talibowie, do autobusu szkolnego i zapytali się, która to Malala. I kiedy ona przyznała się, że to ja, wystrzelili jej trzy razy w głowę. To jest cud w ogóle, że żyje i że kule nie uszkodziły mózgu, tylko część jej twarzy oraz szyję. Także możemy tutaj mówić o prawdziwym cudzie, że Malala przeżyła. Cudem przeżyła. Talibowie otwarcie przyznali się do zamachu i zagrozili, że kiedyś go powtórzą. Malala w ciężkim stanie została przewieziona do Wielkiej Brytanii, gdzie poddano ją intensywnej rehabilitacji. Do dziś uczy się i mieszka wraz z rodziną w Birmingham, czyli w Anglii. W dwa tysiące jedenastym roku Malala otrzymała pakistańską Nagrodę Pokojową, w dwa tysiące trzynastym Nagrodę Sacharowa, Międzynarodową Dziecięcą Nagrodę Pokojową, Nagrodę Anny Politkowskiej i Nagrodę Simone de Beauvoir. Tych i innych nagród było bardzo wiele. Ukoronowaniem ich wszystkich była przyznana Malali w dwa tysiące czternastym roku pokojowa Nagroda Nobla. Malala stała się symbolem odwagi i walki o prawa dzieci. Wspólnie z ojcem, Ziauddinem Yousafzaiem, prowadzi fundację Malala Fund. Pomagają finansować naukę dzieci, które nie mają szans na edukację. Takich dzieci jest na świecie sześćdziesiąt jeden milionów. Dobrze. I teraz mamy na stronie dwieście dziewięćdziesiątej trzeciej fragmenty z bloga Malali. Popatrzcie na datę czwartego stycznia. Obudziłam się późno, około dziesiątej rano. Usłyszałam, jak tata mówi, że kolejne trzy ciała leżały na skrzyżowaniu Green Chowk. Źle się poczułam, słysząc te wiadomości. Kiedyś wszyscy jeździliśmy na niedzielne pikniki, teraz z powodu obecnej sytuacji od półtora roku nie byliśmy na żadnym. Kiedyś po kolacji chodziliśmy na spacery, a teraz wracamy do domu przed zachodem słońca. Dzisiaj posprzątałam, odrobiłam zadanie domowe i pobawiłam się z bratem. Jednak moje serce cały czas szybko biło na myśl, że jutro pójdę do szkoły. piątego stycznia. Szykowałam się do szkoły i już miałam włożyć mój niebieski mundurek, kiedy przypomniałam sobie, że dyrektor polecił nam przyjść w normalnych ubraniach. Zdecydowałam, że założę moją ulubioną różową tunikę.
Inne dziewczynki też miały na sobie różnokolorowe tuniki, ale podczas porannego apelu powiedziano nam, że nie możemy nosić takich barwnych ubrań, bo talibowie ich nie znoszą. czternastego stycznia. Jestem w złym nastroju, bo zaczynają się zimowe ferie. Dyrektor ogłosił, że od jutra szkoła będzie zamknięta, ale nie wspomniał, kiedy będzie ponownie otwarta. Domyślam się, że to przez talibów, którzy ogłosili zakaz edukacji dla dziewcząt od piętnastego stycznia. Tym razem moje koleżanki nie były uradowane zimowymi wakacjami, bo zarządzenie talibów może sprawić, że nie będziemy już mogły wrócić do szkoły. Ja wierzę, że pewnego dnia szkoła znów będzie otwarta, a dziś, opuszczając ją, patrzyłam na ten budynek, jakby to był ostatni raz. I przekręcamy na kolejną stronę, dwieście dziewięćdziesiątą czwartą, i tam mamy datę piętnastego stycznia. Dzisiaj czytałam mój pamiętnik napisany dla B B C i opublikowany w gazecie. Mama polubiła mój pseudonim i nawet zasugerowała tacie, żeby zmienić mi imię na Gul Makai. Mnie też podoba się to imię, nawet bardziej niż moje prawdziwe, które oznacza pogrążona w żalu. Ojciec powiedział, że kilka dni temu znajomy przyniósł mu wydruk tego pamiętnika i chwalił autora, mówiąc, że to jest naprawdę świetna robota. Tata tylko się uśmiechnął, nie mógł zdradzić tajemnicy, że napisała to jego własna córka. osiemnastego stycznia. Tata mówi, że rząd ochroni nasze szkoły. Premier też tak twierdzi. Na początku się ucieszyłam, ale teraz myślę, że to chyba się nie uda. Codziennie słyszymy, ilu żołnierzy zostało zabitych lub porwanych przez talibów, a policji nigdzie nie widać. dziewiętnastego stycznia. Zniszczono kolejnych pięć szkół. Jedna z nich była blisko mojego domu. Dlaczego musieli je zniszczyć, skoro i tak były zamknięte? dwudziestego drugiego stycznia. Jestem znudzona siedzeniem w domu z powodu zamknięcia szkół. O, skąd wy to znacie teraz w tej sytuacji? Nie mogę nigdzie wyjść. W nocy talibowie po raz kolejny ostrzegli kobiety, by nie ważyły się opuszczać domów. Tak? No i zobaczcie. Tak naprawdę Malala została mm, przez B B C yy, okrzyknięta taką kobietą, która jest najbardziej wpływowym, jednym z najbardziej wpływowych ludzi na świecie, dlatego że z jej opinią yy, no, Społeczeństwo bardzo się liczy, tak, z jej, z jej poglądami. No i oczywiście też ma wielki szacunek wśród społeczeństwa, które kibicuje w jej walce, w jej poczynaniach yy, o dobro właściwie wszystkich dzieci na świecie i kobiet także i ich prawa do edukacji. No niedawno mieliśmy lekcję na przykład o Marii Skłodowskiej. Ona także nie mogła się uczyć w Polsce, dlatego wyemigrowała. Pamiętacie? Tyle tylko, że to były inne czasy, tak? A my mówimy o naszych czasach, o teraz nam współczesnych, czyli o dwudziestym pierwszym wieku. No takie rzeczy już nie powinny mieć miejsca. Popatrzcie zatem na zadanie pierwsze. Na podstawie tekstów podaj informację o bohaterce. Odpowiedz na pytania. Co było celem bohaterki? Pamiętacie, jak pisała swojego bloga, to chciała, żeby ludzie poznali realia życia. Tak? Wczoraj mówiliśmy o tym na lekcji online, kiedy pisała, jak bardzo jest zdziwiona życiem w Anglii, jak ono jest na wysokim poziomie, jak bardzo się dziwiła, że woda jest w kranie, normalnie na zawołanie, że jest i ciepła, i zimna, że, że można sobie kupić gotowe posiłki w sklepach i tylko podgrzać, że jest gaz i że nie trzeba chodzić na bazar, żeby kupować butlę gazową, że jest prąd i tak dalej, i tak dalej, a nie lampy naftowe. Także cieszyło ją z jednej strony to, że trafiła do Anglii, do takiego cywilizowanego kraju europejskiego, ale z drugiej strony czuła smutek, że jej rodacy dalej w takich warunkach trudnych żyją, tak? No właśnie, i teraz co było celem bohaterki? Aby wszyscy inni ludzie, tak, którzy mają internet i którzy mogą czytać jej bloga, żeby dowiedzieli się, jaka jest prawdziwa sytuacja w Pakistanie, tak? To było przede wszystkim jej celem. Przybliżenie tej sytuacji, która, której była świadkiem, no, której była częścią tak naprawdę. Co robiła, aby urzeczywistnić swoje zamierzenia? No zastanówcie się. Napiszcie zresztą w zeszycie przedmiotowym zadanie pierwsze łamane na stronę dwieście dziewięćdziesiątą czwartą i spróbujcie na te pięć pytań tak w jednym, dwa zdania, w dwóch zdaniach, w jednym lub w dwóch zdaniach odpowiedzieć, tak? Jakie cechy pomagały jej w osiągnięciu celu? No jak myślicie? No na pewno była odważna, bo to zresztą padło w tym tekście, że była przede wszystkim odważną dziewczyną, tak? Przede wszystkim, ale też upartą taką w dążeniu do celu, konsekwentną, tak? Zapiszcie sobie zatem te, te cechy.
Wczoraj o nich już też wspominaliśmy, tak? Że była osobą śmiałą, która była taka, taką osobą, która śmiało prezentowała swoją postawę, tak? Bo gdyby była na przykład y, zamknięta w sobie albo nie, nieśmiała, no to trudno byłoby jej y, przedstawić y, tę sytuację tak y, publicznie, tak? I krępowałyby ją może publiczne wystąpienia. No dobrze, kto i w jaki sposób wspierał dziewczynkę? Czy rodzice ją wspierali? No na pewno tak, bo pochodziła bardzo z wykształconej rodziny, tak? Tata był nauczycielem, poetą i tak dalej, tak? I ostatnie pytanie, jakie były efekty podjętych działań? Czy się udało, czy się nie udało? Jak myślicie? Odpowiedzcie jednym zdaniem. I zadanie drugie, porozmawiajcie o tym, co sądzicie o postawie Malali. Weźcie pod uwagę wartości, którymi się kierowała oraz niebezpieczeństwa, na które była narażona. No była narażona na niebezpieczeństwa, no sam zamach na jej życie, prawda? Talibom się nie podobała ta postawa, więc postanowili, że pozbędą się jej z tego świata, tak? Bo była dla nich niewygodna. Mówiła takie treści, których oni sobie nie życzyli. Tak? Nie chcieli, żeby wyciekło to gdzieś do, do, do innych krajów świata, do innych ludzi po prostu. No właśnie. I teraz ja bym chciała, żebyście zrobili takie zadanie, żebyście zadali pytania. Gdybyście mogli spotkać Malalę i zadać jej kilka pytań, tak? To o co byście ją zapytali? Tak? Malala w tej chwili... Pomyślcie, o co byście mogli zapytać, tak? Tę Malalę. Co by was interesowało w życiu wtedy nastolatki, a dzisiaj już dwudziestotrzyletniej kobiety. Dobra? No dobrze, kochani, także dzisiaj poznaliśmy sylwetkę yy, najmłodszej kobiety, która uzyskała, która zdobyła pokojową Nagrodę Nobla. I będziemy kontynuować niektóre treści o wybitnych, wyjątkowych kobietach, yy, nie tylko w dziewiętnastym, dwudziestym wieku, ale nawet tych współczesnych w dwudziestym pierwszym wieku na lekcji online. Także zapraszam do lekcji na żywo. To wszystko na dzisiaj i do zobaczenia. Pa, pa!